Dziś przed południem notowania franka szwajcarskiego na rynku międzybankowym osiągnęły poziom trzech złotych i sześciu groszy. Najwyższy od końca marca ubiegłego roku. Narodowy Bank Polski ustalił kurs kupna franka na trzy złote i niecałe dwa grosze, zaś sprzedaży na trzy złote i osiem groszy. To zdecydowanie niekorzystna wiadomość dla posiadaczy kredytów w tej walucie, a to we franku spłacane jest około pięćdziesiąt siedem procent kredytów mieszkaniowych. Szwajcarska waluta drożeje już od połowy marca. Początkowo tendencja ta była dość łagodna, przyspieszeniu uległa na początku maja. W połowie marca na rynku międzybankowym franka wyceniano na dwa złote i niecałe sześćdziesiąt cztery grosze. Dziś był droższy aż o ponad czterdzieści groszy, czyli o szesnaście procent. Składają się na to dwa czynniki. Pierwszy to osłabienie złotego wobec wszystkich walut, a drugi powód to bardzo dynamiczne umacnianie się szwajcarskiej waluty na rynku światowym. Z pewnością na notowania franka z niepokojem patrzą osoby spłacające kredyty mieszkaniowe w tej walucie, a jest to całkiem imponująca grupa. Jak wynika z danych Związku Banków Polskich, ponad dziewięćdziesiąt procent kredytów walutowych branych na mieszkania denominowana jest właśnie w walucie szwajcarskiej. W całości zadłużenia kredyty te mają około pięćdziesięciosiedmioprocentowy udział i kwotowo jest to blisko sto trzydzieści dwa miliardy złotych. Na razie jednak o panice nie ma mowy, bo osobom, które zaciągały kredyty mieszkaniowe we franku w szczycie ich popularności, czyli trzecim i drugim kwartale dwa tysiące ósmego roku, wciąż pomagają niskie stopy procentowe szwajcarskie i same raty wcale nie rosną tak silnie, jakby wskazywał na to wzrost kursu franka. Osoba, która na przykład wzięła ostatniego dnia marca dwa tysiące ósmego roku kredyt na trzysta tysięcy złotych na trzydzieści lat przy kursie dwa złote i czterdzieści pięć groszy za franka, miała wówczas ratę w granicach tysiąc czterysta osiemdziesiąt złotych. Dziś jej rata, z uwagi na to, że oprocentowanie spadło z tamte, z, o, w ciągu tych ponad dwóch lat z około czterech procent do jednego z kawałkiem, obniżyła się nawet przy wyższym franku na tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. Cierpią nieco kredytobiorcy, którzy zadłużali się przy historycznie niskim poziomie notowań franka. Miało to miejsce w sierpniu dwa tysiące ósmego roku, kiedy to kosztował nawet niecałe dwa złote. I osobom tym już nawet stopy procentowe nie pomogą. Ich rata z ówczesnej tysiąc czterystu czterdziestu złotych dziś wzrasta przy kursie franka trzy i osiem groszy na tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych.